Musisz przynieść ten snopek ze zbożem i postaw wedle ściany, tylko nie na śmiech, broń Boże, na dywany.
Kaśka, a po co się przynosi snopek do mieszkania?
Witek, chyba cię w łeb palnę za te głupie pytania. Czego was uczy w szkole ta wasza katechetka?
Przecież nie o zbożu.
Ale zrozum, Betlejem to znaczy miasto chleba. Snopek do izby się wnosi, aby były urodzaje. Zrozum to wreszcie, baranie.
Mamo, ona mówi na mnie baranie.
Przecież nie osioł ani owca.
Kaśka, ja cię chyba pobiję.
Jak ja was pogodzę w Wilię, to na rok wam starczy. Co za bachory, tylko się gryzą i na siebie warcą.
A u nas jest już choinka, mamy pierogi i karpie.
Chwali pięta.
I wujek przyjedzie z Łodzi, przywiezie mi łyżwy i narty.
Wynoś się stąd, pępku. W Wilię się po wsi nie chodzi. Nie wypędzaj dziecioka, przecie u nich bida.
Mamo, mamo, zobaczyłem gwiazdę, już będzie kolenda.
To sykujta się. Ojciec, ubierz ze się trochę. Kaśka, stawiaj już talerze, płaciuszki, widelce i noże.
Teraz cicho niech będzie, bo teraz Józef i Maryja chodzą po kolędzie, pytają szczerze, czy ich ludzie przyjmą na wieczerze, bo tej nocy Chrystus się narodzi.
Dziadziuś, a jak będą chodzić, to u nas zostaną, prawda?
Tak, wnusiu, u nas zostaną, bo ich poprosimy.
No to się sykujta. Kasia, ty weź Ewangelię, bo ty ładnie cytos. Dziadek, ty tam siadaj, bo zes najstarszy, będziesz opowiadał.
A to krzesło zostaw ta wolne, bo to dla ważnego gościa.
No dziecioki, zapalaj ta świecki i już cicho bądź ta.
Ja będę zapalał, bo dziewczyny w kościele świec nie zapalają.
No masz, masz i zapalaj. Niezdaro, moja kościelna ofiaro.
No dziecioki, teraz już spokój, cicho sa.
To już wszystko na stole postawię, żebym się później nie kłóciło. I niech będzie bogato. Karpie, pierogi, zupa grzybowo, kluski z makiem, kasa z mlekiem i placek z jabłkami, kompot z grusek, sernik ze śliwkami.
Dziadek, no to już zacynoj, weź harmonię, to nam do kolendy powtórujesz trochę.
To już, przyżegnajła się.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.